W poprzednim rozdziale omówiliśmy wstępnie tak zwane dziedziczenie klas. Tutaj mamy klasę kursy, która dziedziczy z klasy produkty. Oznacza to tyle, że nasza pochodna klasa kursy uzyskuje dostęp do składników bazowej klasy produkty. Na dole możemy obejrzeć praktyczny przykład. Mamy obiekt klasy kursy, ale wywołujemy go z funkcją pokaż info, która jest składnikiem głównej klasy produkty. Czyli taka sytuacja jest jak najbardziej poprawna. W tym rozdziale rozszerzymy sobie nieco ten temat, opowiemy więcej na temat hierarchii klas. Przede wszystkim usuniemy sobie nasz obiekt klasy kursy i może zupełnie od nowa stworzymy sobie obydwie klasy. No to najpierw zdefiniujmy tą główną klasę, którą nazwiemy produkty. Teraz może zdefiniujemy sobie składniki tej klasy. Nie będziemy potrzebowali żadnych zmiennych, zdefiniujemy tylko jedną publiczną funkcję, czyli korzystamy z modyfikatora public. Ta funkcja będzie wykonywała jedną czynność. Będzie pobierała jeden argument, czyli nazwę klasy i potem będzie go wyprowadzała na ekran. Nazwiemy ją tak: nazwa, kreska na dole, klasy. No to zdefiniujmy teraz nasz argument, czyli naszą nazwę klasy. String, no i po prostu nazwa. Zadeklarowaliśmy funkcję, no to możemy ją od razu zdefiniować. Chcemy wartość tego argumentu nazwa wyprowadzić na ekran, czyli jak zwykle cout, wyprowadzamy argument nazwa i kończymy poleceniem endline. Teraz możemy bez przeszkód tworzyć nowe obiekty klasy produkty, możemy nazwać go P1, no i później możemy go wywołać z naszą nazwą klasy, czyli z naszą funkcją, która pobiera pojedynczy argument. Teraz wpisujemy nazwę tego argumentu, jest to klasa produkty. No to spróbujmy wszystko przetestować. Kompilujemy i uruchamiamy nasz program i rzeczywiście nasza funkcja nazwa klasy zadziałała prawidłowo, argument zwrócony został na ekran. No to może teraz tak, usuńmy nasz obiekt klasy produkty i stwórzmy sobie teraz klasę pochodną. Używamy więc polecenia class. Tak jak w rozdziale poprzednim, naszą klasę pochodną nazwiemy kursy, ponieważ kursy są podkategorią produktów. Teraz dwukropek, modyfikator public, następnie wpisujemy nazwę klasy bazowej, w tym wypadku produkty, czyli klasa kursy dziedziczy z klasy produkty. A skoro dziedziczy, to ma dostęp do jej składników.
Stwórzmy więc sobie teraz nowy obiekt typu kursy, który nazwiemy powiedzmy kurs Word. Teraz możemy do tego obiektu się odwołać. Potem wprowadzamy kropkę i możemy użyć funkcji z naszej bazowej klasy produkty. Jest to funkcja nazwa klasy. Pamiętajmy o tym, że tutaj obowiązkowo musimy podać argument. W tym wypadku nazwą klasy będą już nie produkty, ale oczywiście kursy. Spróbujmy nasz program ponownie skompilować i uruchomić. Wszystko zadziałało prawidłowo. Mamy obiekt klasy pochodnej, ale wywołujemy go z funkcją klasy bazowej. Wprowadziliśmy wartość argumentu, czyli nazwę klasy kursy. No to może teraz usuńmy sobie ten obiekt i stwórzmy jeszcze jedną klasę. Produkty dzielą się na różne kategorie. Mogą to być kursy lub na przykład książki. I teraz tworzymy sobie klasę, która te książki będzie opisywać. Czyli nazwiemy ją po prostu książki. Nie będziemy definiowali żadnych składników, tylko może od razu stworzymy sobie nowy obiekt właśnie typu książki. Nazwiemy go w skrócie K1. Spróbujmy go więc teraz wywołać z naszą funkcją nazwa klasy. Tutaj wprowadzamy wartość argumentu, jest to nazwa książki. Pamiętajmy o tym, że w tym momencie tej funkcji nie możemy wywołać. Musimy określić, że nasza klasa książki rozszerza klasę produkty, innymi słowy dziedziczy z tej klasy. Czyli public, a następnie produkty. Teraz wszystko powinno już zadziałać prawidłowo. Kompilujemy i otrzymamy nazwę kolejnej, trzeciej już klasy. Jest to klasa książki. Czyli wyraźnie widzimy, że jedna klasa bazowa, w tym wypadku produkty, może posiadać dowolną liczbę klas pochodnych, kursy, książki itd. Pamiętajmy również o tym, że te dwie klasy, czyli kursy i książki, nie mają ze sobą nic wspólnego, pomijając fakt, że wywodzą się z tej samej klasy bazowej. Czyli klasa kursy nie ma dostępu do składników klasy książki i klasa książki nie ma dostępu do składników klasy kursy. Mogą one uzyskać dostęp jedynie do składników tej nadrzędnej klasy produkty. No to popatrzmy teraz na jeszcze jeden ciekawy przykład. Usuńmy naszą klasę książki. W tej chwili mamy prostą dwustopniową hierarchię. U góry mamy klasę produkty, no i mamy tą pochodną klasę kursy. Zauważmy jednak, że skoro kurs jest kategorią produktu, to również taki kurs możemy podzielić na pewne kategorie. Mogą to być kursy kategorii grafika, internet, biurowe lub na przykład wideo. I teraz stworzymy sobie klasę, która będzie taką kategorię kursów opisywała. Nazwiemy ją powiedzmy biurowe. I teraz bardzo ważna rzecz. Chcemy, żeby ta klasa dziedziczyła nie z klasy produkty, ale z tej klasy kursy. Czyli dwukropek, public, następnie kursy.
W tym momencie otrzymaliśmy trójstopniową hierarchię. Klasa biurowe dziedziczy z kursów, a kursy dziedziczą z produktów. No to na koniec tego rozdziału spróbujmy sobie stworzyć nowy obiekt klasy biurowe. Do klasy biurowe możemy na przykład przypisać kurs Excel. Teraz ten obiekt wywołamy z funkcją. Do dyspozycji mamy tylko jedną funkcję, czyli nazwa klasy. Nie zapominajmy o tym, że musimy tutaj podać argument, czyli nazwa. W tym wypadku jest to klasa biurowe. Spróbujmy nasz program skompilować i uruchomić. Wszystko zadziałało prawidłowo. Po raz kolejny funkcja zwróciła nazwę naszej klasy. Czyli zauważmy, że te prawa dostępu przeniesione zostały przez całą hierarchię. Klasa biurowe rozszerza kursy, uzyskuje dostęp do jej składników, a więc jednocześnie uzyskuje dostęp do składników nadrzędnej klasy produkty.